No gościu nie ogarnia tematu. O, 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 idzie, idzie. Okej. Jeden mniej. Mm, tutaj jest jakiś blisko gość. O, jak ty, czujko, chodzisz? Ona tam mnie nie zauważy. Raczej. Lecimy tutaj.
Kto tam jest?
Okej. Kolejny padł. Dobrze, dobrze. Mm, tam jest ciężko się przedostać. Okay, wezmę sobie stąd. Szkło pustyni jakieś dostałem. Uff. Jak mnie zauważą, to będzie trochę lipa. Tam jest fajna miejscówka. Żeby po kolei ich tutaj od góry ściągać. No. Tylko pytanie, czy jak będę tędy szedł, czy mnie nie zauważy nikt. Bo tutaj ewidentnie nie ma... Za nimi są po prostu te krzaczki, gdzie mogę się skryć, więc tak trochę lipa. Tu mnie widać, ale jak przejdę sobie tędy do tych, to powinno być git. Później tam by się przydało przedostać. Okej, czujko, jak ty tutaj chodzisz? Ona chodzi w tą i z powrotem tutaj. Okej, spróbujmy się tak przychopsać. Okej. No i mamy tą tutaj czujkę, która będzie ewidentnie problemem. O, tam jeszcze jeden jest jakiś ziomek. Co on tak krzywo, kurwa, chodzi? Okej, czujkę mogę przywołać. Chodź, czujko. Okej. Ten zabity. Dobra. Czy tego mogę przywołać?
Kto tam jest?
Tak, mogę. Okej. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, gościu.
On nie żyje!
Jeszcze bliżej.
Okej. Dobra. E, Przechopsajmy się szybko. Tutaj. Dobra, tam jest jeden gość, tutaj też jest jeden. O, tam na dole też są czujki. Okej, okej, okej. Tutaj szybko w to miejsce. Tutaj nie ma po tej stronie. Nie, raczej nie. Na dole są tutaj te piłozęby. Będą najgorszym wrogiem dla mnie. Czy jak tego zagwizdam na tego,
Nie jestem pewien, co to było.
to on tutaj przyjdzie? Powinien. Chociaż nie bardzo. Jakoś mu się śpieszy.
Nic tu nie ma.
Hmm. No ten też będzie problemem. Jakby tak strzelić go strzałą. Okej. Tamten się zainteresował. Ale też padł. Dobra. Okej. Tamci też się zainteresowali. I oni teraz idą w tą stronę. No ale nie widzę po prostu innego rozwiązania, jak, jak to, co przed chwilą zrobiłem. Tutaj jakiś ziomek idzie. Okej, oni zaraz powinni o mnie zapomnieć po prostu. Hmm. Tamten już... Okej, już zapomnieli. Więc jest git. O, przeskoczmy sobie tutaj, żeby mieć wgląd na tego ziomka u dołu. Okej, okej. Fajnie by było, żeby tego się pozbyć na dole. Cios z góry. Okej. Weź. Tutaj mnie nie zauważą. Dobra. Przedostajmy się tutaj, w te krzaki. Próbuję na początku zabić y, wszystkich tutaj u góry. No i teraz będzie największy problem, bo tamten się patrzy w tą stronę i drugi też się patrzy w tą stronę, więc, więc będzie trochę lipa.
Okej, a mogę na przykład kamieniem pierdolnąć tam? O, o. Okej. Rzućmy tam kamieniem.
Co tam się dzieje?
Okej. Okay. Tutaj rzućmy na... Tutaj jeszcze jeden. Kurczę, wszyscy się zainteresowali.
Coś słyszałem.
Okej.
Kontakt!
Dobra. Spróbujemy tutaj poradzić sobie. Pyk. Dobra. I tego. Okej. To wyszło teraz. Teraz to tak. Okej. Pozbierajmy sobie te rzeczy wszystkie dookoła. Bo tu są dosyć ciekawe rzeczy, a nie chciałbym nic pomijać. Okej, okruchy się zawsze przydadzą. Takie i takie, pomów z soną, tak zaraz pomówimy. Weź wszystko, weź wszystko. Udało mi się bez e, robienia tutaj jakiejś rozwałki dużej. Więc nieźle. Pyk, pyk, pyk. Dobra. E, tutaj są jeszcze jakieś zasoby. Chciałbym stąd wszystko pozbierać. Ja tego nie mogę. Okej. Tutaj mamy jeszcze coś ukryte. Skrzyneczka jakaś. Okej, okruchy metalu zawsze się przydadzą, bo to za to kupujemy broń. Uki, uki, duki. Tu jest jeszcze ciekawe. Soczewki są zawsze przydatne. Cyk, cyk, cyk. Tego nie mogę. Tam jeszcze jest coś niebieskiego, więc sobie tutaj pode po podejdę. Okej. A ty kim jesteś? Dobra. Lećmy w takim razie pomówić z Soną.
To nie byli wszyscy. Podczas zasadzki naliczyłam ich więcej.
Jeśli będzie trzeba ścigać ich brudne cienie po sam lot włóczni, tak zrobię.
Jesteś ranna, krwawisz.
Moje zdrowie to nie twój problem.
Nikt nie wątpi w twoją odwagę, ale odpocznij.
Ona ma rację. Pozwól ranom się zasklepić.
Varl? Co ty tutaj robisz? Przecież kazałam ci utrzymać bramę za wszelką cenę.
I tak robiłem, dopóki twój goniec nie wrócił z wieścią od Aloy o zasadzce i twojej pozycji. Brama jest pilnie strzeżona. Moje miejsce jest tam, gdzie ty. I nasza zemsta. Nie zasługuje na to.
A powinnam się trochę rozejrzeć. Może uda mi się znaleźć pozostałych zabójców.
Rób co chcesz. Wszyscy tak robią.
Matko.
No okej, no typiarka jest strasznie e, szorstka jakby. Okej, tutaj jest jakaś ścieżka wzmocniona. Mam zbadać obozowisko. Okej, ale tutaj widzę, że coś tutaj chodził. Mm, dobra, co mam tutaj konkretnie zbadać? Jakby... Jakby spoko. Zbadaj wykopaliska. Okej. A tu gdzieś tam mam coś zbadać. Podświeć ścieżkę. Okej. Idź śladami płomienia. No dobra, lecimy w takim razie. Jakoś tutaj? Tutaj coś jest.
Dowódcy. W minionym miesiącu tuzin ludzi zginął w przypadkowych wybuchach płomienia. Tutaj, w pierścieniu metalu, umieściłem na wszelki wypadek cały nasz zapas w krytym schronie. Bardzo starannie zabezpieczony. Wejścia natomiast pilnują strażnicy. Albo zastosujecie podobne środki, albo poniesiecie konsekwencje. Kwatermistrz Tyran. Koniec.
Płomień zgromadzony w ich bazie. Zniszczmy to, a zwyciężymy. Odkryłam coś. Pozostali zabójcy obozują w pierścieniu metalu. Mówi wam to coś?
A niech ich. Pierścień metalu leży w ruinach diablego smutku. To zakazane ziemie. Poproszę matrony o pozwolenie. Mam nadzieję, że mi się uda.
Nie ma na to czasu.
Przelana krew wymaga odpłaty. Jeśli ziemia jest przeklęta, niech nasza zemsta ją uświęci.
Ty bluźnierco!
Proszę, dowódczyni, złam tabu.
Diabli smutek to przeklęte miejsce. Ale może łaska poszukującej nas ochroni. Wyślę zwiadowców. Zgromadzimy siły na klifie nad czerwonymi echami i stamtąd zaatakujemy.
Niezły plan. Ruszajmy.
Okej, zakazane miejsce, co? Robi się interesting. Okej, to jest... O kurde, jak to daleko. No trochę jest. Misje główne, to jest na dwunasty poziom, więc damy radę. Poszukująca u bram też jest tutaj misja. Nie musimy tego akurat w tej chwili robić. Dlatego myślę, czy nie po prostu zrobić tej głównej misji. Pomóc tą w koronie matki. Jest bliżej, więc e, fajnie by było się tutaj ogarnąć. Nie mogę tu wskoczyć. Holy shit. Tędy. No, zobaczymy, co tam będzie do roboty ciekawego. Dobra. To jest gdzieś w tym miejscu. Mogę się tutaj przenieść. E, przenieśmy się w takim razie. I mamy tam też kolejne dwie misje.
Korona matki. Solaj powinna gdzieś tu być.
Okej, pomóc Solar.
Tylu rannych. Co ci się stało? Wszystko dobrze?
O, te rany sobie cenię. To lekcja, której nie zapomnę. Ty też pamiętaj.
Jak to?
Goniłam żuwacza w galopie. Tak zajęta zwierzyną, że nie zauważyłam, gdzie pędzę. W ten sposób trafiłam wprost na wylot kotła.
E, kocioł? Co to?
A, jesteś z obręczy, dlatego nigdy ich nie widziałaś. Kocioł trochę przypomina drzwi, tak myślę. Nikt nie wie, co jest za nimi. Ponoć to tam powstają maszyny. Albo że to gniazdo złego, gdzie trwają duchy metalowych diabłów. Dla mnie nie ma różnicy. Czym by nie były, są zakazane.
Gdzie mogę znaleźć ten kocioł?
Moja rada brzmi: nie szukaj.
To chociaż powiedz, czego mam unikać.
Sprytnie, ale nie na tyle, by posłuchać mojej przestrogi. Dobra, rób co chcesz. Nie powstrzymam cię. Jest na północ stąd, za czerwonymi skałami, wykuty w zboczu góry. Tylko pamiętaj, nie powinnaś tam iść.
Hmm, okej, mamy kolejną misję i tu jest jeszcze jedna, więc sobie zbierzmy.
Poszukująca. Ta, która była wyrzutkiem. Moi kompani z łowów. Oni wszyscy... Walczyłaś z zabójcami. Tymi, co zaatakowali na próbie. Ocaliłaś wiele osób.
Chciałabym móc ocalić wszystkich.
Czy ty... Czy ty... Jak daleko poszłaś za zabójcami?
Do czego zmierzasz? Martwisz się, że grupa myśliwych została zabita?
Są gorsze rzeczy niż śmierć.
Co wy tu robiliście?
Po próbie byliśmy tak wściekli. Chcieliśmy odwetu, a te skażone maszyny pozostawiły za sobą trop. Dopadliśmy je o zmroku. Walczyliśmy z całych sił. Niewiele widziałem w tych ciemnościach i zamieszaniu. Maszyny zaatakowały i zostałem sam. Potem wróciłem tutaj, ale moi kompanii
Twoi kompanii?
przepadli.
Powiedz, czego potrzebujesz, bez zagadek.
Znajdź mych przyjaciół. Tak bardzo chcieliśmy walczyć z maszynami, że nie zauważyliśmy, że zbliżamy się do ruin. Jesteś poszukującą. Możesz wejść do diablego pragnienia bez obaw. Ale proszę, zlituj się nad nami. Nie mów nikomu, że tam byliśmy.
Spokojnie, nie masz się czym martwić. Zobaczę, co da się zrobić w ich sprawie.
Okej, zobaczmy. Tam jeszcze jest misja jakaś?
Następnym razem wspomnę na
Dwie kolejne. No bez kitu, dwie kolejne misje. O, trochę i będzie roboty. Odkryto obszar ogniska, zaraz sobie zapiszemy gierkę.
Wojowniczko, koronie matki przydałby się twój łuk.
Mój?
Jesteś wojowniczką, prawda? Potrzebujemy skór dzików. Nasz szwacz zacharowuje się na śmierć przy płaszczach i pancerzach. Na dziki dobrze polowało się na wschodzie, za wodospadem. Ale teraz grasuje tam maszyna. Gdy ją ujrzałem, zapomniałem o łowach i ukryłem się. Napiąłem łuk, ale wtedy mi...
To żaden wstyd przeżyć kolejny dzień.
Nie, nie! Pierścień mi się obluzował. To był, to był mój amulet. Matka mojej matki dawno temu wydarła go z paszczy maszyny.
Tak bardzo ufasz pierścieniowi?
Po wszystkim, co zaszło, potrzebuję szczęścia równie mocno, co szczep skór.
Zobaczę, co znajdę.
Jeśli pomożesz, będę ci wdzięczny. Gdy tutaj wrócisz, będę przy ognisku.
Okej, ten konkretnie wytłumaczył, o co chodzi. A jeszcze ten gościu.
Powiedziałam, że spotkam się z Varlem i Soną przy czerwonych echach.
A, to ty. Wyrzutek, a teraz poszukująca. Ponoć dobra jesteś z łukiem i włócznią. Niektórzy mówią, że najlepsza.
Pobrzmiewa w tym wyzwanie. Nie jestem zainteresowana, mam ważniejsze sprawy.
O, rozumiem. Poszukująca nie ma czasu dla nas, zwykłych nora. Jest zbyt zajęta maszynami i zbójami. Cóż, to nie ja walczyłem ze skażonymi. Nie tańczyłem z demonami. Ale zdobyłem kilka słońc na terenach łowieckich. A ty? Czy twoje poszukiwanie nie zawiodło cię aż tam?
Jak zdobyłeś te słońca?
Powaliłem maszyny każdą z różnych typów strzał. Mrożącą, ognistą i porażającą. Jeśli chcesz podjąć próbę, dobrze się przygotuj. Ale poszukująca jest zawsze przygotowana, nie?
Chcesz wpienić każdego rozmówcę?
Tylko rude poszukujące o wielkiej reputacji.
A jak często cię odwiedzają?
Dzisiaj akurat jesteś pierwsza. Jeśli ruszysz na tereny łowieckie, postaraj się zdobyć żar słońce. Jak ci się uda, wygrasz ze mną.
Załatwione.
Okej, więc kolejny tutaj element. E, zobaczmy sobie, jak te misje wyglądają po kolei. Poboczne, to jest na ósmym. Nie, to jest na poziomie piętnastym. Zadania. Dziesiąty poziom. Dwunasty. No to przydałoby się te zadania jednak porobić. Zbierz cztery skóry dzików, znajdź pierścień Taima. Okej, okej, okej. To jest najbliżej. Więc myślę, że tutaj kolejne tutaj są tereny, kotły. O, kotły. Tutaj będzie dużo bardzo przeciwników. E, tak coś mi się czuje. E, dobra, punkt umiejętności. Mamy jeden punkt. Mm, zbieramy sobie na trzy punkty umiejętności. E, cios z dołu. To tak średnio. Silny cios. E, więcej do wszystkich ciosów. Bezszelestny cios, cios z góry, eliminacja dowódcy. Okej. Zwinne uniki. E, przytrzymaj kontrol, aby wykonać długi unik przewrotem lub cuknij wykonać krótki. To też jest bardzo fajna umiejka. Dodatkowo zmniejsza twoją tą. E, cichy zeskok. To by się w sumie przydało. Ten cichy zeskok. Wykupmy to sobie. To i tak będzie e, potrzebne mi do dalszych rozwoju. E, dobra. Mm, zróbmy sobie misję może e, tą. E, zobaczmy sobie, gdzie to jest. E, pokaż na mapie. To jest gdzieś w tym miejscu, więc dosyć blisko. E, nie zaczynamy jeszcze tej głównej misji. E, ale tutaj mamy sprzedawcę. Zobaczmy, co on oferuje.
Hmm, mam nadzieję, że coś kupisz. Przydałyby się okruchy. Coś ci się podoba? Na pewno tak.
E, zobaczmy sobie. Proca cienia. Stać mnie na procę. Ta proca strzela bombami o dużym polu e, rażenia. Żywiołami używanego wywołania wrogów efekt związanych żywiołami. To czyni ich podatnym na kolejne ataki. To jest w sumie bardzo fajna opcja, żeby kupić sobie to. E, nie masz wymaganych surowców. No, nie mam kryształowy oplot. Okej, surowce. O, mogę tu kupić? Nie mogę tego kupić. Okej, okej, okej. Specjalna skrzynia modyfikacji. Tutaj mogę wymienić za okruchy. No to tak średnio bym powiedział, nie?
Specjalne mapa starożytne naczynia. Okej, tutaj mogę mapę jakieś kupić. W sumie nie jest tutaj aż tak to drogie. Więc sobie może kupmy te mapy wszystkie. Okej.
To ja idę.
Żegnaj.
Życzę powodzenia.
Dzięki. Ja też.
Okej, zobaczmy sobie te mapy. Yy, wytwarzanie. Tak, a mogę coś wytworzyć na przykład? Zwiększa pojemność torby na pułapki. Pułapek by się też przydało w sumie. O, zróbmy sobie to. Wytwórz, okej. Yy, ubiór. Czy mam jakieś modyfikacje do ubioru? Nie mam modyfikacji do ubioru i nie wiem, jak je zdobyć. Yy, amunicja. Tak, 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 tak. Yy, nie mogę tego wytworzyć, dobra. Ale gdzieś kupiłem te mapy. Gdzie to są te mapy? Ekwipunek. Skrzynki z nagrodami. Okej, zwój broni. Weź wszystko. I tutaj chciałbym jakoś to ogarnąć. Okej, widzę, że tylko dodaję e, ten rzeczy.
Trzeba było stamtąd wiać.
Dobra. Zapiszmy sobie grę. I ciśnijmy w to miejsce tutaj. E, znajdź Tiama, zbierz cztery skóry dzików. Okej. O, no widzę, że faktycznie dodało mi na mapie dużo, dużo rzeczy. Metalowy kwiat. Okej, jakieś tu są ciekawe rzeczy. Ciekawe, czy za te znajdźki by e, coś było ciekawego. Dobra, lećmy w takim razie tam, do tych misji.